Dostałem przekaz z biura. Ocenili sytuację i chcą, byście zajęli się głównym obozem.
Wydaje mi się, że problem mogą sprawić dwa miejsca. Posterunek i sam główny obóz. Jeśli chcemy mieć pewność, że załatwiliśmy oba, musimy zdobyć atomówkę.
Bombę atomową? Zwariowałaś?
Uspokój się. Ma bardzo małe pole rażenia. Akurat takie, by ośrodek wyparował, ale bez powodowania zniszczeń ubocznych. Poza tym, zanim wybuchnie, będziemy poza zasięgiem od nawietrznej. Zauważyłam mały obóz w pobliżu. Świetne miejsce, żeby pożyczyć jakiś środek transportu.
Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku z Far Cry jeden. Jak sami pamięcie, pamiętacie, robiliśmy sobie rozdział szesnasty pod tytułem Rzeka, teraz będziemy robić sobie rozdział siedemnasty pod tytułem Bagno. Yy, no i słuchajcie, mm, nagrywam teraz tego Far Cry jeden na nowym komputerze, yy, w cztery K, yy, więc jestem aktualnie bardzo szczęśliwy, ponieważ widzę tą różnicę poza tymi krzakami, które dopiero teraz się renderują, dopiero jak do nich podejdę. Ale no, możecie też mnie oczywiście inaczej słyszeć, ponieważ teraz mam mikrofon w nowych słuchawkach, nie w laptopie, jak to wcześniej miałem. No bo wiadomo, teraz na stacjonarce troszeczkę inaczej to działa.
Ostrożnie, Jack!
A masz!
Mam też takie totalnie randomowe bronie.
Hej, kto tam? Kto tam jest?
Się nie interesuj. Przyjdź i zobacz.
Ty!
Mamy towarzystwo! Cholera! Dobrzy są!
Dobra.
Tam!
Tam był typ.
Poczekaj. Ktoś siedzi nam na ogonie.
O fuck. Co jest? Skąd?
Są dokładnie przed nami!
Tak, to może byś ze mną strzelała i byś mi pomogła, a nie się patrzyła, jak strzelam! Babo.
Są dokładnie przed nami!
O, widzę, że mamy kamizelkę. I już bym sobie wymienił jedną broń na pewno. <gasps> Dobra, never mind. Żyję. Powiem wam, że jeszcze nie ogarniam nowej klawiatury, więc mogę strasznie kaleczyć. Eee, sterowanie. Znowu mi się pomyliły przyciski. Czym się, przepraszam bardzo, wyrzucało broń? O, pod T była latarka w ogóle. Aha, typ miał ustawione pod K. Powiecie, tutaj jeszcze sterowanie się przeniosło. A ja mądry oczywiście go nie zmieniłem. Wiecie co, wolę już chyba L K M-a mieć zamiast tej M pięć. O, dobra, git.
Chodźmy.
Ja prowadzę, ty strzelasz.
Już się robi.
Mhm. No i na to mogę przystać.
Mamy towarzystwo.
O! Przepraszam bardzo, ale nie mogę nic zrobić.
Nie przedostaniemy się przez bramę. Znajdę inną drogę.
Tak, jeszcze helikopter, coś jeszcze? Nieważne, czy celujesz w helikopter, czy celujesz w samochód, czy celujesz w przeciwnika, i tak w niego nie trafisz. I tak nie trafisz, bo to Far Cry.
Chodźmy.
O, przynajmniej się szybko ładuje.
Ja prowadzę, ty strzelasz.
Już się robi.
Mamy towarzystwo.
Ani nie mogę przycelować bliżej. Straciłem w ogóle już cały pancerz.
Nie przedostaniemy się przez bramę.
Oh my god. Strzeli mnie coś.
Chodźmy.
Ja prowadzę, ty strzelasz.
Nie wiem, ja tak będę najlepiej strzelać do tyłu, to może jakoś trafię w końcu.
Mamy towarzystwo.
No ale nie ogarniacie tego, że...
Nie przedostaniemy się przez bramę. Znajdę inną drogę.
Wal się, koleś. Już z moich aktualnych broni miałbym lepszą celność. Ludzie, co ja mam tu zrobić? Zaraz do was wracam, bo ja... Nieważne, czy strzelam, czy celuję w to, co powinienem strzelać. <sighs> Boże, kochany. Dopiero drugi checkpoint, a ja mam już ochotę płakać. Zaraz do was wracam.
Mamy towarzystwo.
Dobra, słuchajcie, jestem z powrotem. Pod X się zmienia ro- rodzaj broni. Dobra, jakoś to trafiło.
Nie przedostaniemy się przez bramę. Znajdę inną drogę.
Dobra. Uff, udało się. Każdy dostał po jednym granacie praktycznie w łeb.
Bierz ich!
A, dobra. Przechodzę to już godzinę ogólnie, więc wiem gdzie, skąd yy, każdy wychodzi. Patrzcie, ile ja już życia straciłem.
Jesteśmy odcięci. Pozbądź się ich.
Co tu się stało?
Co tu się stało?
Musimy się przebić. Tak trzymaj, Jack! Teraz albo nigdy! Trzymaj!
Oh my god.
Chodźmy.
Zaraz do was wracam.
Ja prowadzę. Jack, pozbądź się ich!
Dobra, słuchajcie, jestem z powrotem.
Ostrożnie, Jack. Musimy się przebić. Teraz albo nigdy! Trzymaj się!
Boże, kochany.
Jakiś zapis może. Ja tu jadę i jadę i się modlę, żebym... Żeby się tu nagle nikt nie zrespił. Dobra.
Doyle, jesteśmy na miejscu. Czy możesz podać nam położenie głównego terminala ochrony?
Uff.
Czekajcie, przesyłam wam współrzędne.
W porządku, mam je. Dobra, plan jest taki. Jack, ty masz tę fajną część.
Val, perukę ci wcięło.
Wkradniesz się do obozu i oczyścisz mi drogę. Z wewnątrz powinnam móc włamać się do ich sieci zabezpieczeń, byśmy mogli przeniknąć do głównego obozu i zabrać bombę.
Chwilunia, nie dotykam bomb atomowych, nawet tych malutkich.
Nikt ci o to nie prosi, twardzielu. Jestem przeszkolona, by ją uzbroić. Ty tylko musisz mnie tam dostarczyć.
Moja damo, jesteś pełna niespodzianek.
Mhm. Pełno niespodzianek. Jest zapis. Niemożliwe. Róbcie zdjęcia.
Ej, kto tam?
Fajnie. Fajnie. Ktoś szedł na sekundkę na działo. Zjechał mi trzy czwarte zdrowia. Pozdrawiam. Ja już nie wiem czasami, jakie taktyki mam stosować w tej grze, bo... Nie wiem, Metal Gear Solid. To prawie przypomina.
Tam!
E, Okej. Okay. Ale to i tak nie są pewnie wszyscy. No oczywiście.
Ostrożnie, Jack!
Widzę cię.
Wystarczy chwila. Wystarczy chwila. Nie mam apteczki. Nie mam niczego. Aktualnie. Serio, nie wiem, jakie ja mam taktyki stosować. Co każdy checkpoint powinien, powinna być gdzieś apteczka lub pancerz. Cokolwiek. No ludzie.
Widzisz coś?
Lol. A Val się patrzy. Val się patrzy. Niech się dalej patrzy.
Zajmę się tym. Wszystko w porządku?
No i jeszcze się wpierdziela pod celownik. No nie no. Wystrzeliwujesz cały magazynek na typa, a on dalej sobie siedzi, nie? Chillera, utopia. Nic się nie dzieje, mordo. Jest git.
Mamy towarzystwo.
Tam jest!
Ten to się zrespił chyba w jakimś pokoju. Zaraz do was wracam. Dobra, słuchajcie. Najlepsza opcja. Idźcie do tej łazienki. Schowajcie się tutaj w rogu. I poczekajcie, aż oni sami tutaj przyjdą. Albo stańcie sobie tutaj, najlepiej sobie strzelajcie, jak tam sobie wolicie. Val to jest najbardziej bezużyteczny bot, jakiego widziałem w jakiejkolwiek grze. Eee, chodźmy tutaj na górę. Ogólnie nie wiem, co to jest za dźwięk. Po rzuceniu granata chyba się jakaś rzecz zbugowała w teksturze.
Chodź tu. Chyba coś znalazłem.
O, czyżby to był ten terminal?
W porządku.
Tak.
Włamuję się do systemu.
Pospiesz się. Nie wiem, jak długo będziemy tu.
Już prawie... No, zrobione. Teraz chodź ze mną. Chodźmy.
Daj pancerz, a nie.
Za mną, Jack! Idź, idź, idź!
Nic tu nie ma? No, chyba nie.
Ruszaj się szybciej! Niespodzianka, Jack! Mam kod do tych drzwi.
O.
Sezamie, otwórz się!
Wiecie, że przed włączeniem nagrywania e, byłem tutaj i ona nawet się nie odezwała, że zna kod.
Mamy towarzystwo!
Super, to się nawala jak taka hoj... chojra jesteś.
Bierz ich!
Ale typ miał fajną czopkę ogólnie. Nie do podwalenia.
Cholera! Dobrzy są!
Przez chwilę znowu nie widziałem tekstur, jak strzelałem.
Plan jest taki.
Dobra.
Kiedy dowiem się, jak otworzyć bramę, wchodzimy do środka i znajdujemy bombę.
Nie przypominaj mi.
To nie wszystko. Musisz iść do kwatery głównej i znaleźć urządzenie uzbrajające. Nie ma czasu, więc musimy się rozdzielić, a ty musisz przestać narzekać. Chwytasz?
Chwytasz?
Jack, wysłałem ci położenie urządzenia uzbrajającego. Pospiesz się, kończy nam się czas.
O, oni mieli pancerz.
Cholera, zamknięte.
Nie przejmuj się, po to tu jestem.
No to chodź tu.
Powinno być już otwarte.
A, dobra. Ona będzie nam to zdalnie otwierać.
Wszystkie archiwa zostały przejrzane i posortowane.
Co to było?
Dobra. Hello. Nie ma nikogo tutaj.
Słyszałeś coś?
Ta.
Mam cię!
Ta. To fajnie. Kim ty jesteś, typie?
Dziwne, chyba coś słyszałem.
Ja też.
Skąd ja mam wziąć kartę magnetyczną? Te typy nie miały. Quartermaster. Ta może tu była gdzieś. Tu była. Boże! Czemu ja znowu rzuciłem granat zamiast podnieść jakąś rzecz? Mówię wam, ja tak nie ogarniam jeszcze tej klawiatury, że ja jeszcze... No... Nie gram za dobrze na niej. Ale wczoraj grałem w Overwatcha cztery mecze, no... Różnica między mną a drugim healerem to było w jednym meczu dziesięć tysięcy.
Widziałeś to? Słyszałeś coś?
Nie wiem, jak bardzo trzeba być głupim, żeby grać healerem i nie umieć leczyć nawet.
Sito! Ty tam!
Nie być chociażby na równym poziomie.
Już jesteś mój!
Kolego!
Co jest?
Twój kolega dostał w łeb. Zobacz, czy wszystko z nim okej. Kochana. Kochana! Ominąłeś kolega. Mam straszną manię poprawiania tego mojego mikrofonu. Ale wiem, że na następny raz... O matko! Nie kupować sobie słuchawek z mikrofonem, tylko od razu oddzielny mikrofon. Zwłaszcza jak i tak się nagrywa na YouTubie. Mhm. O kurde.
Mam urządzenie uzbrajające. Co teraz?
Wracaj migiem do budynku ochrony. Już tu prawie skończyłam.
Dobra, ktoś tu się jeszcze zrespi czy coś?
Dobra, i tak tu raczej nie wrócę, więc lepiej wziąć tą apteczkę niż nie. Moim zdaniem.
Za mną, Jack!
Dokąd idziemy?
Zobaczysz.
Zmęczyłem się, Val.
Poczekaj, ten zamek jest wciąż włączony. W porządku, już. To jest posterunek, Jack. Bomba jest gdzieś tutaj. Idź pierwszy.
Dobrze. Totalnie nie ogarniam czasami tych zachowań. Tych botów.
Tam!
Kto to był?
Kto to był?
Ty, w koszuli!
Ty, w kamizelce. Hełmie naziś-, nazisty. Naziśty. Naziśty, tak. Naziśty.
Chodź, mięczaku! Nie ruszaj się!
Dobra, jako tako.
Ostrożnie, Jack!
O, fuck! Ten też coś się chyba dopiero zrespił. Ten co się chyba dopiero urodził, bo nie wiedział co robić.
Dziwne, chyba coś słyszałem.
O cholera.
Masz
Tam!
Hej!
Dobra, mam całą kamizelkę, super.
Co to było?
Co tam było?
Co to było?
Co to było?
Co jest?
Co jest?
Sprowadzę wsparcie! Mam twój numer.
Lul. Lul, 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 lul. Mech, że nikt nie miał żadnej kamizelki. Każda tutaj kamizelka na dziesięć się liczy. Nawet z takiej mogę być zadowolony. Powiedzmy. No chyba do środka musimy wejść, ale... To Val tam szła, czy to był jakiś wróg? Oczywiście, że wróg.
Chyba coś widział.
Val chyba jeszcze myśli nad sensem życia.
Słyszałeś to?
Jezu.
Nie ruszaj się!
Matko. Typie. Jumpscare.
Mam cię! Czas na kopanie tyłka!
Czas na kopanie grobu. Frajerze. <laughs> No! <laughs>
Chodź tu. Chyba coś znalazłem.
O! Wow, Val dopiero teraz się obudziła. Ty! Krowo! Tutaj! Nie przenikniesz przez siatkę. Wiesz? Nawet mi nie mówcie, że ona się zbugowała czy coś.
Wiedziałem, że to się stanie. Ale Boże, dziękuję Ubisoftowi za zrobienie bota, który jest dosłownie zbyteczny, bo ani to nie zabija, ani to nie jest w żadnym, w żadnym przypadku korzystne. Naprawdę, zaraz do was wracam. Po raz pięćdziesiąty.
Znalazłem.
To właśnie nazywam obsługą. Ja prowadzę.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Ta, ty prowadzisz. Jak ty nawet tu dojść nie umiałaś.
Bądź ostrożny. Laboratoria są pilnowane przez najlepszych ludzi Kriegera.
Jakżeby inaczej.
Zajmiemy się tym, Doyle. Odezwę się, jak się tam dostaniemy.
O! O! Bagno statystyka. Niestety w trybie statystyk e, muszę robić tę misję, bo jakbym zaczął kampanię tego typa, e, to bym zaczął na realistycznym do bólu, więc nie. Niestety nie. E, w następnym odcinku weźmiemy się za poziom pod tytułem Fabryka, tak więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z Far Cry jeden.